Witam Was. To jest zadanie tekstowe. Na podstawie jego treści będziemy wyznaczać układ równań, dzięki któremu obliczymy ceny zeszytu i długopisu. Często jest tak, że w zadaniach o cenach jest pewna cena, pewne ceny początkowe, a następnie te ceny są obniżane albo występują podwyżki i na podstawie tych zmian z, koszty danych towarów są inne. Tu mamy do obliczenia ceny zeszytu i długopisu przed zmianą. A więc oznaczmy sobie niewiadome x przez literkę x jako cenę zeszytu. Natomiast literką Y cena długopisu, jednego długopisu. Przed zmianą cen, to jest to sytuacja, w której piszę pierwsze zdanie. Za dwa zeszyty i trzy długopisy Jacek zapłacił szesnaście złotych. Oczywiście dwa zeszyty yy, będą kosztować dwa iks. Natomiast trzy długopisy trzy y. Jeżeli za te zakupy, za dwa zeszyty i trzy długopisy razem Jacek zapłacił szesnaście złotych, wobec tego możemy napisać pierwsze równanie. Dwa długopisy, czyli dwa iks, a więc cena dwóch długopisów, plus cena trzech, przepraszam, dwa iks jako cena dwóch zeszytów, plus cena trzech długopisów, a więc plus trzy y, to jest, to jest właśnie szesnaście złotych. A więc to pierwsze zdanie, które mamy w treści zadania, na podstawie którego zapisałem to pierwsze równanie do układu. Jak zapiszemy drugie równanie? A więc przeczytajmy to następne zdanie. Gdy zeszyty zdrożały o dwadzieścia pięć procent, a długopisy staniały o dwadzieścia pięć procent, Jacek za takie same zakupy zapłacił czternaście złotych. Takie same zakupy, to znaczy po zmianie cen kupił również dwa zeszyty i trzy długopisy. Najpierw obliczmy, ile kosztował zeszyt po podwyżce o dwadzieścia pięć procent. Oczywiście nie będziemy wyznaczać w liczbach, ale przy pomocy wyrażeń. Ponieważ x to jest cena zeszytu przed zmianą, tutaj przy sobie piszemy ceny po zmianie. Cena zeszytu zdrożała o dwadzieścia pięć procent. Taki zapis oznacza, że do tej ceny przed zmianą zeszytu x dodajemy dwadzieścia pięć procent tej właśnie ceny x. Uprośćmy sobie to wyrażenie. A więc procenty zamieniamy na ułamki i mamy takie oto wyrażenie. Oczywiście tu jest jedynka przy x, czyli to będzie w sumie jedna, jedna czwarta x. Ten jednomian, jedna, jedna czwarta x, to jest cena jednego zeszytu po podwyżce o dwadzieścia pięć procent. Czyli to jest cena jednego zeszytu po podwyżce. Przyjrzyjmy się, w jaki, ile będzie kosztować cena długopisu. Jeżeli ta cena staniała o dwadzieścia pięć procent, czyli była obniżka ceny długopisu. Przed zmianą długopis kosztował Y złotych. To oczywiście to są w jednostkach złotych. W takim razie, jeżeli jest obniżka o dwadzieścia pięć procent, czyli od tej ceny przed zmianą Y odejmujemy dwadzieścia pięć procent tej ceny Y. I ponownie uprościmy to wyrażenie. Więc to będzie jeden y minus, tu skrócimy dwadzieścia pięć setnych, czyli będzie jedna czwarta y. I ostateczna cena długopisu po obniżce to jest trzy czwarte y. Cena jednego długopisu po obniżce, no bo ponieważ długopis staniał. Dobrze, mamy określoną cenę długopisu i zeszytu po zmianie.
Jaką mamy treść dotyczącą właśnie w tym drugim zdaniu? I tu piszę, Jacek za takie same zakupy zapłacił czternaście złotych. Z tego wynika, że za dwa zeszyty po, już po zmianie zapłacił dwa razy jedna cała jedna czwarta x. Natomiast za trzy długopisy po zmianie zapłacił trzy razy trzy czwarte y. Jedną cenę długopisu mnożymy przez trzy długopisy, a więc ten iloczyn trzy razy trzy czwarte y to jest cena trzech długopisów po zmianie. I w sumie ta suma kosztów dwóch zeszytów i dwóch długopisów i trzech długopisów wynosi czternaście złotych. To jest właśnie drugie równanie układu, który zapiszę, ponieważ to pierwsze już równanie mamy właśnie tutaj. O, to jest to. A więc dopiszę jeszcze to równanie i w ten sposób otrzymam ostatecznie układ równań, który pozostaje tylko obliczyć, rozwiązać i w wyniku czego uzyskamy odpowiedź co do ceny zeszytu i długopisu przed zmianą. A więc próbujemy rozwiązywać ten układ. Przede wszystkim chodzi nam o to, żeby uporządkować do takiej postaci, jaką już mamy tutaj w tym równaniu. Czyli jeden jednomian z niewiadomą x, jeden jednomian z niewiadomą y i liczba po prawej stronie. Przypomnę, że jednomian to jest właśnie e, na przykład jedna literka albo iloczyn liczby przez potęgę literki, na przykład trzy y czy trzy y kwadrat. To będę nazywał jednomian. No tu najczęściej w układach to będziemy oczywiście mieli iloczyn liczby przez x albo przez y. Takie właśnie wyrażenie nazywam jednomianem. cztery x, trzy y kwadrat czy trzy y. To jest jednomian trzy y, cztery x. W takim razie widzimy, że pierwsze równanie jest dosyć złożone. Jeszcze nie mam takiego uproszczonego. Ja jeszcze tutaj ten ułamek, ten jednomian jedna jedna czwarta x zamienię na ułamek, czyli to będzie pięć czwartych x. I zapiszę w takim razie Już w tej postaci pięć czwartych x. Tu mam trzy razy trzy, tu właśnie w tym miejscu trzy razy trzy czwarte to jest dziewięć czwartych, trzy razy trzy mnożę przez licznik, ale mianownik zostawiam taki sam, czyli cztery. dziewięć czwartych y jest równe czternaście. Przepisuję, ponieważ to już jest uproszczone te drugie równanie. dwa x plus trzy y równa się szesnaście. W pierwszym równaniu mamy ułamki, mianownik. No tu jest taki sam mianownik cztery, a więc żeby usunąć ten mianownik, no to wobec tego mnożę przez liczbę, no oczywiście przez cztery, bo cztery się dzieli przez cztery. I w ten sposób już, tu jest dwa razy pięć, to już jest dziesięć czwartych, wobec tego czwórkę mnożę przez dziesięć czwartych x, czwórkę również mnożę przez dziesięć czwartych y i oczywiście jeszcze przez czternaście. Czyli to jest mnożenie obu stron, czyli każdy z jednomian mnożę przez cztery i liczbę czternaście także oczywiście. Drugie równanie przepisuję. Pozostaje nam tylko tu skrócić i ostatecznie otrzymam w tym pierwszym równaniu to jest pięćdziesiąt sześć po prawej stronie, x plus trzy y równa się szesnaście. Teraz będziemy redukować którąś z niewiadomych, x lub y. No to w zasadzie jest obojętne, taki sam stopień trudności, no na przykład ustalmy, że y zredukujemy. Jeżeli tu mam plus dziewięć w pierwszym równaniu, plus dziewięć y, a więc w drugim równaniu powinno być minus dziewięć y, no bo plus dziewięć y plus minus dziewięć y daje zero. Wobec tego to drugie równanie muszę pomnożyć przez taką liczbę, żeby przez, czyli przez trzy y, żeby otrzymać minus dziewięć y. No to oczywiście jest liczba minus trzy, bo plus trzy razy minus trzy jest minus dziewięć. A więc tak, przepiszę pierwsze równanie i wymnażam minus trzy obustronnie drugie równanie, czyli oczywiście dwa x też mnożę. Mnożę trzy y przez minus trzy, czyli minus dziewięć y i minus trzy przez szesnaście minus czterdzieści osiem.
Jeszcze uproszczę to drugie równanie, przepisując pierwsze, minus sześć x plus, minus jeszcze tu będzie, minus dziewięć y. No oczywiście, jeżeli teraz mamy już przy, przy którejś niewiadomej, w tym przypadku przy y, przeciwne współczynniki, a więc plus dziewięć minus dziewięć, to dodajemy obustronnie te dwa równania. dziesięć x minus sześć x, a więc jest cztery x. Plus dziewięć minus dziewięć to jest zero y. I pięćdziesiąt sześć odjąć czterdzieści osiem to jest... Oczywiście dodajemy, ale e, dodajemy liczbę ujemną, no to możemy powiedzieć, że od pięćdziesięciu sześciu odejmujemy czterdzieści osiem. I to jest osiem, czyli tu napiszę osiem. W takim razie dzieląc przez cztery wyznaczam liczbę x, to, jest, to się równa dwa. No więc już wiemy, że są wiadomo, x to jest dwa i teraz policzymy y. Y liczymy w ten sposób, że znajdujemy jakieś proste równanie, no na pewno to będzie to. I z tego równania możemy obliczyć y. Jeżeli podstawimy, to jest dwa x plus trzy y. Jeszcze raz przepiszę, równa się szesnaście. I teraz tu w miejscu x właśnie tą wyznaczoną liczbę x podstawiam, czyli będzie takie oto równanie z niewiadomą y. szesnaście, cztery, czyli y równa się cztery. I w ten sposób wyznaczyliśmy już nasze niewiadome w zadaniu, a one oznaczały nic innego. Wrócimy się do początku zadania. X to jest cena zeszytu, Y cena długopisu, czyli cena zeszytu wynosiła dwa złote, a cena długopisu cztery złote. I taka jest odpowiedź do tego zadania. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny filmik.